Rok. Być na wiecu i nie mieć zdartych strun głosowych, to wiecie, trochę nie wypada, więc... Czego chcemy? Prawa zwierząt! Kiedy? Teraz! Czego chcemy?
Prawa zwierząt!
Kiedy?
Teraz!
Czego chcemy?
Prawa zwierząt!
Kiedy?
Teraz!
Czego chcemy?
Prawa zwierząt!
Kiedy?
Teraz!
No. Tak powinno być cały czas. Ja chciałem bardziej stąd dzisiaj powiedzieć, że szliśmy ulicami tego miasta. Ja miałem trochę wrażenie, że idziemy po wesołym miasteczku momentami. To znaczy to życie sobie tam dzieje się, mijamy te ogródki z zimnym piwem, ktoś tam stoi na balkonie, ktoś tam się krząta, ktoś tam idzie do pracy, ktoś wraca z roboty. Dzieje się, życie sobie płynie, jak gdyby nigdy nic. No nie? Tak jak gdyby nic się nie działo. Tymczasem jednocześnie przecież jesteśmy zanurzeni w potwornej rzeczywistości, która jest w zasadzie po prostu, najprościej mówiąc, najokrutniej cywilizacją rzezi. Tu się leje krew. Tu się cały czas leje krew ofiar, niezliczonych ofiar. A jednocześnie ludzie sobie żyją, tak? Próbują sobie wymościć swoje gniazdka w tym dziwnym miejscu i całkiem nieźle im się to udaje. Jakoś potrafią się od tego odessać i zacząć robić tam swoje gdzieś z boczku. Ja sobie zawsze mówię i mówiłem to już kilka razy podczas różnych okazji publicznych, że rzeczywistość po prostu przypomina taką formę zdrapki. To wszystko, co widzimy, jest pokryte jakąś dziwną substancją, taką słodko-gorzką, bo jest to lukier, ale taki obrzydliwy jednocześnie, który skrywa całe to zło, które się dzieje po prostu 24 godziny na dobę, 365 dni w roku. To zło łatwo zmierzyć, chociaż oczywiście żadne liczby tego nie oddadzą, kiedy mówimy o tym, że wiele miliardów rocznie tylko w jednym kraju, jakim jest Polska, traci życie wcześniej żyjąc życiem, którym się w zasadzie w ogóle nie da żyć, to mówię tak, jakbym to mierzył, ale oczywiście nie da się tego zmierzyć. Nawet gdyby to było jedno życie, to byłaby przecież tragedia. Ale ludzie się krzątają i robią swoje i nie mają ochoty grzebać, żeby zdrapać cokolwiek. Ja miałem niedawno w trakcie takiej wystawy profesor Elwili Sztetner, która jest moją dobrą znajomą, jeśli nie przyjaciółką, która prowadzi pracownię tkaniny na Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych, ma tam wystawę pokazującą zabawki, które przyuczają dzieciaki do szowinizmu gatunkowego, takie, które uczą ich gładkiego wejścia w tą przemocową rzeczywistość. Straszne rzeczy, które pokazała tam po prostu na wystawie, wyciągając te zabawki po prostu z tej chorej rzeczywistości, pokazując ją w krytyczny sposób. I ja tam miałem wykład, spotkanie może bardziej, na którym pokazałem kilkaset zdjęć z Warszawy i z Bydgoszczy W Bydgoszczy jest ta wystawa właśnie, które zrobiłem chodząc po mieście, próbując dostać się pod tą cholerną, pieprzoną warstwę tego lukru gorzko-słodkiego, pod którym jest ta rzeź. I robiłem zdjęcia tylko na ulicy. Nie wchodziłem oczywiście do sklepów, bo tam, wiecie, można po prostu spotkać korpusy tych biednych ofiar. Więc nie, to by było zbyt proste. Chodziłem tylko po ulicach. Zrobiłem tysiące zdjęć. Wybrałem 350. Menu restauracji wystawione na ulicy. Jakieś logotypy, jakieś hasła reklamowe, kolce, które widzicie na fasadach budynków. Jakieś źle stworzone fasady, o które ze szkła oczywiście, tych wielkich kolosów ze szkła i marmuru, które zabijają miliony ptaków w każdym mieście. Jakieś tabliczki chore, które zakazują zwierzętom wstępu. Tu i tu i tu też nie możesz, i tu też ci nie wolno, bo nie masz dwóch nóg, tylko cztery. I śmierdzisz, ślinisz się tak, jak my byśmy nie śmierdzieli, nie ślinili się w różnych sytuacjach. Jesteśmy znacznie bardziej obrzydliwi niż one. Okej. Szedłem więc ulicami tego miasta przez 2 tygodnie w samotności, próbując znaleźć te wszystkie poszlaki, dowody zbrodni, jak powiedziała Elwira Sztetner, która siedzi tu z tyłu. I pokazać je akurat w trakcie wykładu, bo rzeczywistość przypomina tę cholerną zdrapkę. Trzeba to spod spodu wydobyć i pokazać. Wiele osób, które robi Sześciany Prawdy, Anonymous for the Voiceless, inne organizacje, mówicie o prawdzie, pisząc ją wielką literą P. O tym dokładnie mówię. Ona tam jest w środku, ale pod tą warstwą. Lilka sięgnęła do jednego z poetów. Pewnie wam mało jeszcze Czesława Miłosza na dzisiaj. Ja mam jeszcze trochę więcej, bo jakoś mi to tak współbrzmi z tą sytuacją, kiedy chodzimy, mówiąc o tej rzezi, o tym wykluczeniu, o tej opresji, właściwie w wesołym miasteczku, kiedy ludzie się bawią. Miłosz, ten właśnie Miłosz, Lilka, o którym mówiłaś, napisał w 1943 roku Wielkanoc. Wiecie, kiedy to było? To był ten moment, kiedy zaczęło płonąć getto, bo było powstanie. Napisał wiersz Campo di Fiori. Kawałeczek wam przeczytam. Posłuchajcie, jak to w dramatyczny sposób pasuje do tego, o czym ja mówię dzisiaj. Gdyby mi ktoś w ogóle powiedział kiedyś, że będę czytał na wiecu wiersz Miłosza w 2022, to powiedział, chyba się nie wyspałeś. Ale to się właśnie dzieje. W Rzymie na Campo di Fiori kosze oliwek i cytryn, bruk opryskany winem i odłamkami kwiatów, naręcza ciemnych winogron padają na puch brzoskwini.
Tu na tym właśnie placu spalono Giordana Bruna, swoją drogą heretyka. Ja mam wrażenie, że Basia jest tutaj <laughs> heretykiem chrześcijaństwa. Szanuję ją za to, że startując z tak trudnych pozycji próbuje jednak mówić o prawach zwierząt i was też również uważam i siebie samego za heretyków tej kultury, chorej kultury cywilizacji rzezi. Więc tu na tym właśnie placu spalono Giordana Bruna, kat płomień stosu zażegnął w kole ciekawiej gawiedzi, a ledwo płomień przygasnął, znów pełne były tawerny, kosze oliwek, cytryn nieśli przekupnie na głowach. Ten moment, kiedy przez chwilę zainteresowali się czyimś dramatem, później wrócili do tej krzątaniny. I pisze dalej Miłosz. Wspomniałem Campio di Fiori w Warszawie przy karuzeli. W pogodny wieczór wiosenny, przy dźwiękach skocznej muzyki, salwy za murem getta głuszyła skoczna melodia i wzlatywały pary wysoko w pogodne niebo. Czasem wiatr z domów płonących przynosił czarne latawce, łapali skrawki w powietrzu jadący na karuzeli. Rozwiewał suknie dziewczynom ten wiatr od domów płonących. Śmiały się tłumy wesołe w czas pięknej warszawskiej niedzieli. To był ten moment, kiedy płonęło getto za murem, szliśmy po tym bruku, który płonął. A z drugiej strony za tym murem faktycznie stała w Warszawie karuzela, na której te sukienki powiewały na wietrze. I kończy Miłosz tak. Morał ktoś może wyczyta, że lud warszawski czy rzymski handluje, bawi się, kocha, mijając męczeńskie stosy. Inny ktoś morał wyczyta o rzeczy ludzkim mijaniu, o zapomnieniu, co rośnie, nim jeszcze płomień przygasnął. O tym właśnie mówię i to właśnie mijaliśmy. Taką karuzelę. Gdybym ja kiedyś się na tej karuzeli zasiedział, błagam, zrzućcie mnie z niej natychmiast, a jakbym się opierał, to mnie po prostu dobijcie. Nie chcę być na tej karuzeli. Odmawiam. Był taki zin w latach 90., robiony przez ówczesne środowisko prozwierzęce. Wiecie, że jesteśmy w sztafecie, że przed nami byli inni i po nas będą następni. To nie my wymyśliliśmy kwestię praw zwierząt, tylko wzięliśmy pałeczkę od innych. Więc w latach 90. oczywiście, że był ruch prozwierzęcy. Oczywiście, że miał swoją prasę i były ziny. I jeden nazywał się, miał tytuł Mam kły, mam pazury. Związany z Frontem Wyzwolenia Zwierząt. Tak sobie myślę, że mamy kły, ponieważ czasem trzeba ugryźć.
Błędem jest tylko i wyłącznie cały czas klepać po plecach i głaskać opinię publiczną, mówiąc, że już wystarczy to, co zrobiliście, już dobrze, reduktarianizm, siedźcie sobie tam wygodnie, raz na 2 tygodnie mniej zjedzcie tego czy owego. Czasem trzeba jednak ugryźć i po to mamy te kły. Zgadzacie się ze mną? Jest miejsce na kły w ruchu prozwierzęcym, ale jest też miejsce na pazury. Pokażcie mi swoje pazury. Pokażcie mi swoje pazury! Nie wstydźcie się tego. Pokażcie mi swoje pazury. To są pazury do zdrapywania z tej powierzchni tego słodko-gorzkiego lukru, dziwnej substancji, która zakrywa rzeź. Od tego mamy te pazury. Mam kły, mam pazury i będę ich wykorzystywał, dopóki będę miał siłę. Stay vegan!